Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o pierwszej pracy. Będziemy rozmawiali o tym, co i na co zwracać uwagę, idąc do takiej pierwszej pracy, jak się w ogóle do niej przygotować, ponieważ wiem, że część z Was nie chce zostać przedsiębiorcą, część z Was nie chce zostać rolnikiem, część z Was no po prostu nie ma takich planów, nie ma takich aspiracji, chce pracować normalnie na etacie, chce zarabiać może pięć, może sześć, może dziesięć tysięcy, może trzy, ale po prostu chce mieć spokój, chce mieć później po pracy czas na swoje przyjemności, na jakieś hobby, pasje, sport, rodzinę, jakieś tam swoje zajęcia, niekoniecznie chce się poświęcić w stu procentach tylko i wyłącznie pracy. I to jest jak najbardziej normalne i warto o tym powiedzieć, ponieważ nawet czasami piszecie do mnie i pytacie mnie, co ja bym zrobił właśnie, albo co ja zrobiłem, zaczynając swoją pierwszą pracę, bo wcześniej też pracowałem w banku, też wam nie mówiłem, pracowałem jako kierowca w piekarni, pracowałem trochę na magazynie, pracowałem na produkcji palet, pracowałem, no, pracowałem w różnych, słuchajcie, zawodach, więc co nieco na ten temat wiem przed założeniem firmy. Też mnie oczywiście to bolało jako przyszłego przedsiębiorcę, że muszę tak pracować, ale musiałem jakoś założyć firmę, czy zdobyć jakikolwiek kapitał na rozruch, więc musiałem tak pracować, a chciałem się jakiejś pracy nauczyć, więc to też mnie mobilizowało, żeby do takiej pracy pójść, zobaczyć, jak wyglądają ludzie, którzy tam y, pracują, jak wygląda w ogóle taka praca i tak dalej. Więc y, dzisiaj Wam powiem, słuchajcie, y, od czego zacząć. Po pierwsze powiem Wam, żebyście się w ogóle tym nie przejmowali, nie bali. Jeżeli idziecie do swojej pierwszej pracy i dopiero zaczynacie, macie lat osiemnaście, siedemnaście, może dwadzieścia, może dwadzieścia parę, no nie wiem, w zależności ile, to pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Nie jest ważne, czy wy macie tatę czy mamę, która jest dyrektorem czy prezesem, czy kogoś, kto jest ministrem. No może jak ktoś jest ministrem, to faktycznie tutaj jakieś znaczenie to ma. Natomiast generalnie rynek pracy, na rynek pracy to w żaden sposób nie wpływa. To nie jest tak jak w szkole, że coś wam nie wyszło, pójdziecie do rodziców i rodzice wam powiedzą, a ten niedobry dyrektor, a ten niedobry pan przełożony. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli oni nie będą z was zadowoleni albo wam nie będzie to odpowiadało, to po prostu z tej pracy zrezygnujecie albo będziecie musieli na przykład, każdy ma inną sytuację, utrzymać rodzinę i wtedy w takiej pracy pozostać. Natomiast generalnie, moi drodzy, trzeba powiedzieć sobie jasno i to będzie na początku trudne to, co powiem, ale musicie sobie zdawać z tego sprawy, że nikt na was nie liczy, nikt wam do końca nie chce pomóc. Już wam mówię dlaczego. Jeżeli idziecie do jakiejś firmy, to żeby, słuchajcie, zarobić jakieś konkretne pieniądze, to wy musicie coś tej firmie dać, dać wartość. Jeżeli ja jestem przedsiębiorcą i zatrudniam kogoś na produkcję soków, które powiedzmy robię, to ja y, muszę, powiem brzydko, zarobić na tej osobie, jeżeli ją zatrudniam za dwieście złotych, muszę zarobić, musicie sobie zdawać z tego sprawę, muszę zarobić na tej osobie czterysta złotych, dwieście dla siebie, dwieście dla tej osoby, ona jest zadowolona, ja jestem zadowolony. No dlatego ją zatrudniam, żeby ona dla mnie też coś zarobiła. Natomiast generalnie to jest, powiedzmy, tak łopatologicznie wam tłumaczę. Natomiast generalnie, jeżeli będziecie na wyższym stanowisku, to również musicie dać firmie jakąś wartość, żeby ta firma chciała, żebyście zostali, a po drugie, żeby wam zapłaciła więcej. Bardzo szkodliwym podejściem młodych ludzi, osób, sam jestem młody, ale właśnie podejście na zasadzie będę pracował mało, bo oni mi mało płacą. Jak będą mi dużo płacić, będę pracował dużo. Nie, moi drodzy, czy pracowała. Nie ma czegoś takiego. Dlaczego? Wiem, że teraz się tak przyjęło, jest taki model przez to złe zarządzanie i to przez lata tak się stało, że ci prywacia-, prywaciarze, czy pracujecie w prywatnej firmie, czy w państwowej, dają wam dużo obowiązków, a mało pieniędzy. Ja sobie zdaję z tego sprawę, bo tak to działa. Ktoś mówi wam, że a, awansowaliście, już nie jesteście szeregowym pracownikiem, tylko kierownikiem, czy, czy jakimś tam nawet menadżerem, a okazuje się, że wasza płaca wzrosła minimalnie albo wcale, ale obowiązki wzrosły bardzo. Witamy w Polsce, słuchajcie, witamy w polskim zarządzaniu. Już pomijając, kto tam zawinił, że oni w ogóle nie potrafią zarządzać ludźmi, bo to trzeba sobie przyznać i powiedzieć jasno, że tak to wygląda, to bardzo ważne, słuchajcie, jest również to, żebyście wy sobie zdawali sprawę, że jeżeli tak jest, to znaczy, że to jest zły model zarządzania firmą, zła struktura w ogóle, to nie jest poukładane i warto wtedy, słuchajcie, faktycznie zmienić taką firmę, jeżeli oczywiście możecie, bo to też to, co mówię, jest zero-jedynkowe, więc nie każdy będzie w stanie sobie, to nie jest dla każdego recepta, natomiast dla większości ludzi z tego, co wam teraz mówię, myślę, że ktoś będzie w stanie coś z tego wynieść. No i teraz tak, jeżeli wy zdecydowaliście się, słuchajcie, na jakąś pracę, to musicie dać jakąś wartość, bez względu na to, czy pracujecie w call center i dzwonicie i sprzedajecie jakieś usługi czy produkty, bez względu na to, czy pracujecie na magazynie, czy na produkcji, czy jesteście kierowcą, ktoś od was czegoś wymaga. Jeżeli wy będziecie więcej pracy w coś wkładać, zostawać po godzinach, może brać na siebie więcej obowiązków, jest szansa, że ktoś wam więcej zapłaci albo będziecie pierwszymi do awansowania na wyższe stanowisko, jeżeli właśnie na tym etacie chcecie pozostać. Pierwsza praca, musicie liczyć się z tym, że to nie będzie praca marzeń, to nie będzie praca wyjątkowa. Warto jest gdzieś na boku rozważać temat tego, co my byśmy naprawdę chcieli robić, bo może warto by było, kończąc tą pracę w tej Biedronce, czy na tej produkcji, czy gdziekolwiek, gdzie będziecie pracować, co wam się totalnie nie podoba, po jakim, albo może wam się spodoba taka praca, ale jeżeli wam się nie spodoba, po godzinach, chociaż wiem, każdy jest zmęczony, nie chce się i w ogóle, natomiast no, tak jak powiedziałem na początku, nikt się z tym nie liczy, niestety takie są realia życia i jeżeli wam się nie chce, to wam się nie chce, możecie zostać w tej pracy, ale jeżeli wam się chce, chociaż troszeczkę, to musicie poszukać czegoś, co was, inter- was interesuje. Może ktoś lubi robić bransoletki, może ktoś lubi czesać włosy, może ktoś lubi, yy, nie wiem, ubrania, będzie produkował ubrania i krok po kroku, słuchajcie, po godzinach zacząć coś w tym kierunku robić. Może jakiś kanał, może coś innego, żeby za parę lat może to zmonetyzować. Nie ma pewności, że na tym wam się uda zarobić, nie ma pewności, że na pewno wam to wyjdzie i będziecie mogli przeskoczyć z tego etatu na coś innego. Natomiast generalnie to jest droga, słuchajcie, którą polecam, bo wiem, że część ludzi, nawet moich znajomych, czy też ja, właśnie w ten sposób zaczynało i tak robiło. Jest to bardzo trudna praca, ponieważ się pracuje, nie dość, że się pracuje na dwa etaty, bo się pracuje i tu, i tu, jeszcze każdy ma jakieś tam swoje obowiązki, zajęcia, rodzice i tak dalej, wiadomo jak jest. Natomiast generalnie, słuchajcie, innej drogi nie ma. Jest to trudne, ale innej drogi nie ma, więc Z tego sobie zdajcie sprawę. Pamiętajcie, że to nie będzie praca marzeń. Pamiętajcie o tym, żeby schylić głowę, trochę pooszczędzać pieniędzy, nie wydawać wszystkiego na głupoty. Jeżeli znajomi idą na zabawę, to może wy zostańcie to, ten, ten jeden tydzień, może za, sobie, czy ten jeden dzień, czy, ten, czy tą jedną sobotę, odłóżcie sobie jakieś pieniądze, bo może wam się to przyda na rozwój, nie wiem, biznesu, interesu, czy czegokolwiek, co tam chcecie. Więc zwracajcie na to uwagę, słuchajcie, jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi właśnie o biznes, czy nawet nie biznes, ale w ogóle życie, ponieważ część młodych ludzi, z tego co widzę, co mi piszecie, to chciałoby mieć od razu pracę marzeń i zarobić dużo. Nie. Jeżeli nie dacie wartości pracodawcy, to on wam nie zapłaci. Niestety tak to, słuchajcie, działa. Dlatego ludzie robią kompetencje, robią kursy, po których też ja miałem na zarządzaniu, słuchajcie, kolegów, którzy robili sobie, e, robili sobie kursy, żeby później zostać jakimiś tam menadżerami w różnych firmach. Były to firmy państwowe, jakieś tam poczta, czy, czy cokolwiek, czy jakieś tam firmy produkcyjne, a potem okazywało się, że mimo wszystko po zrobieniu nawet tej szkoły, co firma to refundowała, oni wcale nie zarabiali więcej pieniędzy. Były oczywiście takie kursy, po których ludzie zarabiali więcej, ale były takie, że nie zarabiali. Więc rośniecie na rynku pracy. To, czego nauczycie się w młodym wieku, uważam, że trzeba inwestować w rozwój, dużo czytać, rozwijać się, ponieważ to, co dowiecie się w młodym wieku, zaprocentuje wam w przyszłości. Potem jak będziecie mieli trzydzieści plus lat i większość z was już będzie miała rodziny, chociaż teraz wam się wydaje, że nie, bo jesteście młodzi i tak dalej, natomiast wierzcie mi, że później będzie tak, że faktycznie nawet rozmawiając ze starszymi ludźmi, tak to wygląda. Nie będzie czasu na to, nie będzie czasu na naukę, może jakiś kurs, słuchajcie, z angielskiego, może jakiś kurs, nie wiem, też nie jestem zwolennikiem takich kursów, słuchajcie, jak jest kurs jakiś z zarządzania, czy kurs socjologii, czy kurs z psychologii, po co wam to? Wy się nauczcie umiejętności twardych, oczywiście doska-, doszkalajcie umiejętności miękkie. Warto jest wiedzieć, jak się komunikować, jak się wypowiadać, jak negocjować cenę, jak sprzedawać. Jest to, słuchajcie, bardzo ważne, jak nie najważniejsze w dzisiejszych czasach. Natomiast generalnie warto się wyspecjalizować w czymś, co wy chcecie robić. Specjalizacja jest bardzo istotna. Więc jeżeli ktoś by chciał zostać glazurnikiem, elektrykiem, to może warto zamiast iść na studia, zainteresować się tym tematem, iść do pana Stasia, który wykłada płytki, z którego się śmieliśmy tyle lat, że wygląda brud, wygląda źle w jakimś ubraniu i może warto by było z tym panem Stasiem chwilę porozmawiać i może ten pan Staś was tego nauczy w tydzień, w miesiąc, w rok, potem otworzycie coś własnego, albo będziecie z nim pracować, albo pójdziecie do innej firmy, bo już macie umiejętności. Natomiast jeżeli wchodzicie na rynek pracy, to wy nie umiecie nic i musicie sobie zdawać z tego sprawy. Nieważne, że macie tatę dyrektora, nieważne, że yy, myśleliście, że przepracujecie w firmie ileś tam lat, albo że y, zarobicie ileś tam pieniędzy. Słuchajcie, tak to nie działa. Znam ludzi, którzy pracują po trzydzieści lat w jednej firmie i tak jak już wam mówiłem wcześniej, y, zarabiają po cztery pięć tysięcy, co nie mówię, że jest mało, bo, bo w zależności jakie kto ma potrzeby i to, co, jak życie się potoczy. Natomiast generalnie tak to wygląda i trzeba, słuchajcie, z tego sobie zdawać sprawę. Także nie wierzymy w mrzonki, skupiamy się, słuchajcie, na tym, co jest ważne, staramy się rozwijać to, w czym jesteśmy dobrzy, odnaleźć to, w czym jesteśmy dobrzy, starać się robić to, co lubimy robić, oczywiście nie zawsze się tak uda, trochę zaoszczędzić, trochę być pokornym, schylić głowę, że jesteśmy jeszcze młodzi i nie zarobimy nie wiadomo ile pieniędzy, nie będziemy robić nie wiadomo czego, ale po prostu ciężko pracować. Czasami do tej pracy, słuchajcie, trzeba się schylić.
Ja pamiętam, to Wam mogę zdradzić, jak zacząłem w wieku siedemnastu czy osiemnastu lat, wystawiłem ogłoszenie na O L X-ie, że sprzątam tam różne pomieszczenia, czy nawet na cmentarzu, czy cokolwiek. Ludzie się zaczęli do mnie odzywać i zacząłem to sprzątać. I słuchajcie, były z tego pieniądze, faktycznie były z tego pieniądze, tylko było, trzeba było się bardzo, bardzo natyrać. Moi znajomi wtedy na przykład pracowali w jakimś biurze, yy, nieistotne ile zarabiali, to też nie były jakieś kokosy, ale pracowali w jakimś biurze, cieszyli się, bo założyli ładną koszulę, poszli pracować do biura, a ja tyrałem wtedy i na przykład właśnie sprzątałem, słuchajcie, jakieś tam, jakieś tam płytki, jakąś tam kostkę, coś tam, coś tam robiłem. I powiem Wam szczerze, nie mówię, że zarobiłem od nich mniej, bo może i zarobiłem więcej, ale to była ciężka praca, ja wtedy zobaczyłem, jak ciężko jest naprawdę pracować jako samozatrudniony, jak ciężko jest pracować właśnie w takich warunkach, kiedy naprawdę po tą pracę, szczególnie na początku, kiedy jesteśmy młodzi, musimy się schylić. To będzie taka praca, słuchajcie, jak przerzut jakichś rzeczy, może jak dropshipping, może jak yy, skoszenie trawy, może jak wysprzątanie właśnie czegoś. To będzie taka praca, słuchajcie, na początku. Oczywiście możemy iść do firmy, możemy iść pracować do banku, to też jest bardzo dobre i ja tego nie neguję, bo każdy ma inną drogę i każdy będzie robił coś innego. Natomiast generalnie musicie pamiętać, że na początku trzeba się przyłożyć, ciężko pracować, dużo się uczyć, zająć się tym i wyspecjalizować się w rzeczach, które Was interesują, które Wy potraficie robić. To jest, czy chcecie potrafić robić. To jest bardzo istotna kwestia, moi drodzy. Zdawajcie sobie z tego sprawę. Zdajcie sobie z tego sprawę, żebyście później nie mieli yy, roszczeń, bo też często słyszę osoby, które mają yy, no grubo ponad trzydzieści lat, czasami tak rozmawiam właśnie jeszcze, yy, jak się spotykamy tam, jak gdzieś tam wychodzimy i, i, i po prostu mamy, mamy jakąś rozmowę, że oni żałują tego, że w młodości właśnie się nie uczyli, tylko wydawali kasę na głupoty, a potem okazywało się, że potem tych pieniędzy nie mieli. I tak naprawdę kręcimy się w takim kołowrotku, zarobiliśmy, wydaliśmy, zarobiliśmy, wydaliśmy, nic nie oszczędzamy. Ja nie mówię, słuchajcie, żeby nie wydawać wcale, bo jesteśmy młodzi, musimy się bawić, kiedy będziemy się bawić, jak nie teraz z drugiej strony. Ale prawda jest taka, że też no, powinniśmy jakieś pieniądze mimo wszystko odłożyć. Nawet jak ktoś nie chce inwestować, warto jakieś pieniądze odłożyć, bo może jakieś wesele, może jakaś, jakaś uroczystość, może nowy samochód, czy cokolwiek, warto jest, słuchajcie, jakieś pieniądze oszczędzić. To na tyle, dzięki Wam bardzo, trzymajcie się. Jak Wam się spodoba, nagram jeszcze jeden. No ciężko jest w takim odcinku, słuchajcie, dziesięciominutowym około nagrać i powiedzieć Wam o wszystkim. Jest tych zagadnień bardzo dużo, także mam nadzieję, że w kolejnym uda mi się Wam powiedzieć jeszcze więcej. Trzymajcie się, cześć.